Kosztuje 100 tysięcy złotych. Polski Harry Potter jutro wchodzi do kin. Kajtek Czarodziej to film na podstawie powieści Janusza Korczaka.
Z możliwymi korzeniami i tak zwanymi wyspami torfowymi, które stanowią zagrożenie.
Pomimo tragedii służby kontynuują poszukiwania Grzegorza Borysa. Nadal kilkuset funkcjonariuszy przeczesuje Trójmiejski Park Krajobrazowy. Działania koncentrują się na terenach leśnych w pobliżu dzielnic takich jak Karwiny, Dąbrowa i Wielki Kack, czyli blisko miejsca, gdzie poszukiwany dokonał zbrodni.
Głównym tematem wojna Izraela z Hamasem.
Jutro kolejna wizyta sekretarza stanu USA w Tel Awiwie. Antony Blinken spotka się z przedstawicielami tamtejszego rządu.
Wiadomo, że odwiedzi też inne miejsca, ale szczegóły pozostają tajemnicą.
Rozpocznij awaryjne nagrywanie wideo.
Postawa Amerykanów wobec konfliktu się zmienia, mówi ekspert do spraw Bliskiego Wschodu dr Wojciech Szewko z Collegium Civitas.
Od carte blanche i generalnie blankietowej zgody na wszelkie rzeczy, które Izrael będzie robił w strefie Gazy, po nagle przypominanie codziennie, że należy przestrzegać prawa wojennego, po w tej chwili nawet żądanie pauzy humanitarnej, żeby chociażby udało się ewakuować amerykańskich obywateli stamtąd.
A to wszystko, jak słyszymy, efekt nacisków światowej.